Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj mam dla Was auto takie niskobudżetowe, bo i świeże dość, bo dziewiętnasta produkcja, w dwudziestym rejestracja. To auto będzie kosztować tylko trzydzieści trzy trzysta trzydzieści trzy brutto, faktura vatowska, więc dla firmy, do firmy, dla handlowca bardzo dobry wóz. jeden cztery prosta benzyna. Zobaczcie, jak to się prezentuje z bliska. Fiat Tipo, dziewiętnasta produkcja, w dwudziestym rejestracja, jeden cztery benzyna, dziewięćdziesiąt pięć koni. Samochód generalnie bardzo ładny, bo właściwie można powiedzieć, że bez jakichś tutaj specjalnych, drastycznych uszkodzeń. Jak widzicie, hatchback, bo są te auta też kombi i sedany. Tutaj jest hatchback pięciodrzwiowy, biały, bezwypadkowy. Jedyny element, który był lakierowany, to tutaj przedni prawy błotnik. Samochód ma całą historię serwisową w A S O Fiata, bo miał gwarancję jeszcze do tego roku, więc wszystkie przeglądy były regularnie robione w Fiacie. W środku nie ma tu żadnych ochów i achów, zwykły wóz do jeżdżenia, ale bardzo estetyczny i ładny. Zobaczcie, jak fotel wygląda. Niby zwykły Fiat, a jakie dobre tapicerki. Klima manualna, radyjko, jest kierownica. Kierownica nawet ma guziki Bluetooth, sterowanie radiem. I chyba tu gdzieś jeszcze był, yy, tempomat, czy mi się wydaje, czy to pomyliłem auta. Tak, pod spodem ma jeszcze guziki pod kierownicą, więc on ma jeszcze nawet, yy, tempomat. Sterowane szyby elektrycznie, lusterka elektrycznie regulowane. Pokażę Wam grubość lakieru tego sprzętu. Stówka, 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 sto dziesięć, sto, sto, dziewięćdziesiąt, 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 sto, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, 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 sto. I ten błotnik nawet tutaj nie, tylko zobaczcie tutaj na rancie. sto czterdzieści, dwieście dziesięć, tu przodem jakieś było zarysowanie, więc no z dużym prawdopodobieństwem pewnie zderzak też lakierowany. No bo to tutaj na łączeniu, więc i tyle. No wóz bezwypadkowy, serwisowany, udokumentowany, przebieg w pełni, więc żadnych wątpliwości. I krajowy oczywiście. Jeden właściciel. Więc jakbyście mieli jakiegoś pomysła, to dzwońcie sześćset osiem sześćset dwadzieścia siedem pięćset. Yy, udostępnijcie też znajomym, może ktoś będzie chciał takie auto, więc... A ja chcę sprzedać, może ktoś chce kupić. Trzymajcie się, do zobaczenia, dobrego dnia, cześć.